Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Jestem na Placu Grzybowskim w Warszawie. Idę sobie na śniadanie. Idę na szybkie śniadanie, bo potem, potem jadę do Wrocławia. Zjadłem śniadanie angielskie i mam no takie mieszane uczucia, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie większy wypas, to po pierwsze. No a po drugie za trzydzieści osiem złotych to jest cena z sokiem pomarańczowym, świeżo wyciskanym, bardzo smacznym. Weźcie na nią poprawkę i odejmijcie te dziesięć dwanaście złotych. Podejrzewam, że śniadanie angielskie, gdyby nie było w zestawie, to kosztowałoby około dwudziestu pięciu złotych. Niemniej to i tak dużo na to, co dostałem, bo okej, to była duża porcja, najadłem się dosyta. Mam nadzieję, że wytrzymam do Wrocławia do godziny około piętnastej, a jest godzina dziewiąta. Wtedy będę jadł dopiero obiad we Wrocławiu. Jakość produktów też raczej bez zarzutów, w sensie no ciężko mi się przyczepić. Bekonik bardzo smaczny, fajne kiełbaski, ta fasolka też całkiem okej, tylko no o wykonanie chodzi bardziej, bo podałem tutaj to w Samie. Właśnie nie powiedziałem, gdzie byłem. Byłem w Samie na ulicy Twardej. Są trzy lokalizacje tej śniadaniowni w Warszawie. Jedna jeszcze jest na Powiślu, druga nie wiem gdzie, a tutaj Twarda, samo centrum Warszawy, zresztą zobaczcie dla potwierdzenia. I to śniadanie angielskie podaje się na takiej patelence, fajnie to wygląda, ale przez to dwa jaja sadzone przywarły do patelni i tak troszkę słabo się to jadło, szczerze mówiąc. Też te jaja były troszkę za mocno ścięte moim zdaniem. No i generalnie w tej cenie spodziewałem się czegoś więcej. O, jeszcze ziemniaczki były. Ziemniaczki były spoko. Niemniej nie skreślam tego miejsca, wrócę tutaj jeszcze. Wrócę na bajgle, bo słyszałem, że są spoko bajgle. Ale to za jakiś czas, więc dzisiaj może bez gwiazdek żadnych. Gdybym miał je wystawić, no to wystawiłbym trzy na pięć. No, a teraz już na dworzec i na pociąg i do Wrocławia. Jestem już we Wrocławiu. Pogoda nie najlepsza, kurde, deszcz pada, ale mam nadzieję, że to tylko chwilowe. Tak też prognoza pogody pokazywała, Jezu, ale tutaj się porobiło. Idę. Udało się dotrzeć, udało się dotrzeć, mam takie łoże, ogarniam się i lecę dalej. Tutaj słyszę, że jakiś remont trwa na górze. Może będzie coś słychać zaraz, o, to coś było. Jestem w dobrej lokalizacji, bo blisko mam ulicę Świdnicką, a z niej to już jest bliziutko na Stary Rynek, na rynek wrocławski. Także no będę korzystał, będę korzystał.
Wróciłem z Balkan Burgera. Co widzieliście w przebitkach, vlog z Balkan Burgera został opublikowany wczoraj, także możecie sobie do niego wrócić, jeśli chcecie. Albo jeśli go nie widzieliście, to możecie go zobaczyć. Warto zobaczyć też z tego względu, że jest taki malutki konkurs do wygrania darmowe jedzenie, czyli to, co lubicie najbardziej. A ja zaraz ruszam, odświeżyłem się, wykonam tylko dwa telefony. Dwa telefony w celu oczywiście rezerwacji knajpek na jutro. Dwóch knajpek, już jedną zarezerwowałem wcześniej. A trzeba, trzeba, bo jest weekend, pełno ludzi, piękna pogoda, już jest słońce, już nie pada deszcz. Dzień dobry, chciałbym się zapytać, czy jest możliwość rezerwacji stolika na jutro na godzinę osiemnastą dla trzech osób. Do zobaczenia. Jedna zarezerwowana, teraz szybko druga. No nic, no, no do drugiej knajpki się nie dodzwoniłem. Jest to jednak knajpka na śniadanie, także no może, może nie będzie aż tak oblegana, jeśli pójdę dość wcześnie, na przykład o ósmej trzydzieści. Jest to troszkę taki challenge, bo nie wiem, jak dzisiaj życie się potoczy, czy nie będę pić jakiegoś alkoholu, no ale zaryzykuję, no chyba już zaryzykuję, chyba że do mnie oddzwonią, no zobaczymy. Teraz się zbieram i idę na lody w miarę prędko, bo chcę pójść na lody w jedno miejsce, a potem na dziewiętnastą, a jest już, jest już chwilę po osiemnastej, widzę się ze znajomymi w drugim miejscu na pizzę i piwo. Pizza i piwo to jest super połączenie. Ta lodziarnia jest już tutaj gdzieś blisko. O, już widzę, już widzę, zobaczcie. Lodziarnia Krasnolód, będzie dobrze ponoć. Mam trzy smaki. Mango i marakuja. Fantastyczne. Jest jeszcze milk stout, czyli piwo. Piwo mleczne z laktozą. I rzeczywiście smakuje jak milk stout. Fantastyczne. Mm, no. Zajebiste. No i tutaj jeszcze jest nougat. I nougat jest chyba najlepszy. Dobrze, że jest na samym dole. Ale sobie tych lodów wziąłem. Jedna porcja siedemdziesiąt gram i cztery złote kosztuje. Także normalna cena. A to są ponoć najlepsze lody we Wrocławiu. Tak mówi Piotr Gładczak. Piotr Gładczak to jest autor bloga Wrocławskie podróże kulinarne. Ma wrocławską gastronomię w małym palcu. Chyba już wszędzie był i wszystkiego spróbował we Wrocławiu. Jego blog to jest kopalnia wiedzy o wrocławskiej gastronomii. Bardzo dużo recenzji, cały czas coś się dzieje. Podziwiam faceta, podziwiam, bo chodzi do wszystkich knajp, nie tylko do tych, które wydają się być dobre, ale po prostu do wszystkich. I no, mówię, podziwiam go. Jeśli można mu wierzyć, a ja mu wierzę, to lody w Krasnoludzie są prawdziwymi lodami rzemieślniczymi. Bo nie wiem, czy wiecie, ale większość tych lodów naturalnych, tradycyjnych, rzemieślniczych, prawdziwych, to często są lody robione z gotowych past. Te pasty często są dobre jakościowo, ale trudno powiedzieć, żeby to były lody rzemieślnicze w tym momencie. Tutaj te lody są ponoć robione od podstaw, żadnych gotowych past. Jestem w stanie to uwierzyć, bo są po prostu fantastyczne. No najbardziej ten nugat, zdecydowanie nugat. Na drugim miejscu mango marakuja, a milk stout na trzecim. Też bardzo dobry. Bardziej wytrawne są to lody, bym powiedział, no bo to w końcu piwo. Piwo, które jest wprawdzie słodkawe, ale to jest jednak piwo i na tle nugatu czy mango i marakui, no to jednak wiadomo, jak wypada. Dobra. Ja tak stoję przy śmietniku, kamera jest <laughs> na śmietniku postawiona, także może sobie zjem na spokojnie lody na ławeczce, co? O, tak też da się postawić kamerę. Tylko wcześniej było to dosyć trudne, bo bałem się postawić lód na chwilę na, na ławce, czy, czy w jakimś innym miejscu, bo te lody wychodziły, zresztą sami widzieliście. Nie wiem, czy nie wrócę tutaj jeszcze podczas mojego pobytu we Wrocławiu, bo co by nie mówić, mam blisko od swojego noclegu. Jakieś dziesięć minut szedłem, może mniej. A lody naprawdę rewelacyjne. Z drugiej strony powinienem sprawdzić inne lodziarnie, co nie? Tylko nie wiem, czy ryzykować, skoro te lody są już sprawdzone i bardzo smaczne. Dzisiaj w menu była jeszcze śmietanka, była jeszcze belgijska czekolada i chyba jeszcze jakiś jeden smak, także sześć smaków. Belgijskiej czekolady z chęcią bym spróbował i w sumie tej śmietanki też. Bo ja bardzo lubię lody śmietankowe, tym bardziej jeśli to są takie lody śmietankowe robione od podstaw, to wtedy są fantastyczne. Ciekawe, czy w Krasnoludzie robią też lody o smaku pistacji. Najlepiej pieczonych pistacji. Takie lody jak jadłem w Mediolanie, to to było niebo. Aczkolwiek lody nugatowe z Krasnoluda też są bardzo bliskie nieba. Nie są bliskie nieba, są niebem. Rewelacja. Dobra, koniec. Ile można o lodach gadać? Tak szczerze, to im dłużej jadłem te lody nugatowe, tym bardziej zacząłem się zastanawiać, czy to jednak nie są lody o smaku belgijskiej czekolady. Bo jakoś tak mocno belgijskie praliny zaczęły mi te lody przypominać. Więc kurde, nie jestem pewny, a wiem, że bardzo motałem się przy składaniu zamówienia. Parę razy zmieniałem wersję, czy chcę belgijską czekoladę, czy nugat. Wrócę i zamówię belgijską czekoladę, bo belgijska czekolada jest z tego, co zauważyłem na fanpage'u, codziennie. Myślę, że to jest fantastyczny pretekst do tego, żeby wrócić do Krasnoluda.
Tym razem wziąłem śmietankę i belgijską czekoladę. Po samym kolorze widać, że to jest co innego niż ten nugat wczoraj. Także wczoraj był na pewno nugat, teraz jest belgijska czekolada. Ta belgijska czekolada jest na pewno bardziej czekoladowa. Tam to było takie wypełnienie tych pralinek belgijskich raczej. Mm, śmietanka jest świetna, jak prawdziwe lody śmietankowe, także ekstra, naprawdę super. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to wafelek. Taki, taki sobie, w sensie no nie próbowałem go jeszcze, już widzę, że to jest taki wafelek tekturowy, jak to nazywam. Klasyczny wafelek właśnie. Ja jednak wolę te takie grubsze, takie bardziej chrupiące, słodsze też, to się chyba nawet nazywa wafelki cukrowe. Jeśli nie lubi się wafelków tego typu, no to polecam wziąć w kubeczku. Cofam to, co przed chwilą o tym wafelku powiedziałem. Ten wafelek świetnie pasował do tych lodów, bo się nie narzucał. W sensie miał tam jakiś swój delikatny smak, ale jednak czuć było tylko te lody. Czasem jak się je lody w wafelku, no to później pozostaje posmak tego wafelka na podniebieniu, a nie posmak tych lodów. A ja teraz czuję cały czas te wyśmienite lody śmietankowe i no, mówię, cofam. Cofam to, co mówiłem o tym wafelku. Jedyny minus tak naprawdę lodów z Krasnoluda, który tyczy się właściwie nie samych lodów, a powiedzmy obsługi klienta, to, że te wafelki nie są podawane w jakimś papierku, w sensie z jakąś serwetką, dzięki czemu można byłoby później <clears throat> wyczyścić rączki, bo jednak takie prawdziwe lody mają to do siebie, że jednak szybko się topią, tym bardziej jeśli ładnie świeci słońce i jest ciepło. Oczywiście gdzieś tam na ladzie były pewnie serwetki do wzięcia i pewnie jakbym został w lokalu, to bym miał ich pod dostatkiem, ale jednak fajnie, gdyby sprzedawczyni po prostu dawała kilka serwetek od razu wraz z lodem. Tak mi się wydaje, ale to taki szczegół. Troszkę tutaj połaziłem po Wrocławiu, ale kurczę, mało kręciłem. Po lodach poszedłem na pizzę, poszedłem na pizzę do Niezłego Dymu. To, jeśli dobrze kojarzę, jest lokal właścicieli takiego food trucka, który nazywał się Happy Little Truck i który miał dobrą pizzę i w tym lokalu też jest dobra pizza. Lokal znajduje się przy placu teatralnym, także całkiem blisko rynku, obok opery. Bardzo fajne miejsce. Jutro tam też planuję pójść w te okolice na śniadanie. Ja mam w ogóle bardzo bliziutko stąd. Byłem tam z dwójką swoich znajomych jeszcze z czasów licealnych z Gorzowa. Zamówiliśmy tę samą pizzę, pizzę chorizo. No i to była taka pizza w stylu neapolitańskim, z pieca opalanego drewnem. Bardzo smaczne ciasto, ciągnący się ser, fajny sos pomidorowy, chorizo oraz, co było taką ciekawostką w sumie, bo rzadko się spotykam z czymś takim w pizzy z chorizo. Całość oblana była miodem. Dzięki czemu obok lekko pikantnego chorizo pojawiał się ten słodziutki smak miodu i to było bardzo fajne, bardzo fajne połączenie. Nie była to może najlepsza pizza, jaką jadłem w życiu, ale była to bardzo, bardzo smaczna pizza.
We Wrocławiu jest generalnie całkiem sporo dobrych pizzerii. Taką najpopularniejszą jest chyba Piec na Szewskiej. Tam byłem z kolei prawie dwa lata temu. Jest w ogóle vlog z Wrocławia, z mojej wizyty sprzed dwóch lat. I tam właśnie Piec na Szewskiej się pojawia. Też pizza w stylu neapolitańskim, też bardzo smaczna pizza. Nie wiem, nie wiem jak jest teraz, no bo minęły dwa lata, także ten poziom mógł spaść, ten poziom mógł się utrzymać, ten poziom mógł wzrosnąć. Wszystkie opcje są możliwe na dobrą sprawę. Jeśli jednak ten poziom został utrzymany, no to w Piecu na Szewskiej chyba bardziej mi smakowało. W sensie tam nie jadłem takiej kompozycji, ale jeśli chodzi o ciasto czy, czy sos pomidorowy, no to tam chyba było smaczniej, tam było tak bardziej włosko, bym powiedział. Tutaj ten niezły dym jest, no jest oczywiście pizza w stylu neapolitańskim, jest to pizza jak najbardziej włoska, ale jakbym miał tak powiedzieć, które miejsce jest bardziej włoskie, no to bardziej włoski jest chyba Piec na Szewskiej, Piec na Szewskiej sprzed dwóch lat. Możecie w komentarzach mi napisać, czy ten poziom jest dalej taki fajny, czy, czy, czy coś się zmieniło. Będzie to, myślę, jakieś takie fajne dopełnienie tego, co ja wam dzisiaj mówię. No i tych pizzerii, takich dobrych pizzerii we Wrocławiu jest trochę, jest, jest kilka z tego, co słyszałem, także no myślę, że mógłbym jednego dnia nagrać vlog o samej pizzy i prawdopodobnie dnia by mi nie starczyło. Może kiedyś to zrobię, tak myślałem o takiej serii z miast, w których pizza jest naprawdę dobra, czyli Wrocław, czyli Trójmiasto z naciskiem na Gdynię, czyli Poznań, no też w Warszawie oczywiście też by się znalazło kilka dobrych pizzerii. Może, może kiedyś, może kiedyś to zrobię. Oczywiście tej pizzy nie jedliśmy od dziewiętnastej do pierwszej w nocy. Byliśmy jeszcze tu i tam, <laughs> można powiedzieć, na, na piwku, pod nasypem gdzieś. Ja już się zbieram spać, bo jutro chcę wstać w miarę wcześnie, gdyż no nie mam tej rezerwacji na śniadanie i idę na nie sam, więc chyba nie będzie takiego problemu z dostaniem miejsca. No ale im wcześniej pójdę, a to miejsce, do którego idę, jest czynne od ósmej, no tym lepiej, tym mniejsza szansa na to, że, że nie znajdę miejsca dla siebie. Idę spać, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie. Cześć. Smacznego.